Siema, z tej strony Chicken Swag i dzisiaj ten odcinek to będzie pack opening. Otworzymy trzy paczki z FIFA World Brazil Cup 2014. I bardzo bym chciał, żeby wam się film podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba. No i zacznijmy. Otworzymy sobie paczki tak. Z Drogbą, tutaj. Z Neymarem. I znowu z Drogbą. Te odłóżmy na koniec. Zacznijmy otwierać Drogbę. Uwaga, przetniemy. O, wyszło. Otwórzmy. Ciekawe. Oj. Nie chcę przejść. Okej. Chelsea. Hulk. Proszę, tutaj bardzo dobra karta. U, to zostawmy na koniec. Stoker. Moreno. U, Manuel Neuer. Manuel Neuer. Bardzo dobry bramkarz, tylko szkoda, że nie na goalstopper. Zokora? Nie znam tego piłkarza, to jest Wybrzeże Kości Słoniowej. Gianluigi Buffon. O, Star Player. U, nie, przepraszam, Unity Player. Tim Cahill. Ładnie, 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 ładnie. I wow! Expert Pirlo w jednej paczce, no, <laughs> szczęście nam dopisuje. O, tutaj przesuńmy. Teraz paczka z Neymarem. Mam nadzieję, że będzie takie same szczęśliwe jak tamta. Otwórzmy. Okay. Neymar, co nam dasz? Fajnie, bo jakbyś dał nam samego siebie. Oczywiście na Double Trouble z Hulkiem. Oj. Nie chcę jak zwykle przejść. Zawsze są problemy z otwieraniem tych paczek. O. Zeszło. Mats Hummels z Niemczech. Tutaj mamy Valaredes. To jest chyba Izrael. Nie jestem pewny. Milagan. Wow! Game Changer Roman Shirikow. No, <laughs> bardzo dobre paczki. Zobaczcie na to! Game Changer. Mój pierwszy Game Changer. To jest dobrze. Wesley Sneijder.
M. Jena. Wow! Wow! England Superstar Phil Jones! No, to najlepsze otwieranie paczek, jakie kiedykolwiek w ogóle było. Team Phil Jones, no. Lee Hong-hu z... To jest Japonia albo Korea, nie jestem pewien. I ostatnia karta to jest Star Player Shaqiri. Dobry. I teraz przechodzimy do ostatniej paczki, która jest Drogbą. Mam nadzieję, że będzie taka dobra jak tamte wszystkie inne. Teraz otwórzmy. O, otwieramy. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobra, bardzo dobra. Aj. O, weszło. One to watch Gervinho. Anna Shivel. Salihovic z Bośni. Seferowicz. O, tutaj zostawmy tą ostatnią, coś dobrego. Saloudi. A to... Wow! England Superstar Johnson, to jest druga karta! Wow! No, bardzo dobra karta. Cieszę się. Julio Cesar, to jest z Brazylii, jeżeli ktoś nie zna. I ostatnia. Expert Baretta, no. <laughs> Bardzo udane otwieranie paczek, no. Pokażę wam teraz, kogo trafili, wszystkich graczy, których trafiliśmy. Takie. One to watch Gervinho, Expert Pirlo, Team Kehi Unity Player, Game Changer Shirikov, England Superstar Jones, tutaj Shaqiri Star Player, England Superstar Johnson, Bayern Expert, no. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba, no i na razie do następnego odcinka.